MAZ-500A produkowany w latach 1970-1977. Silnik V6 i ponad 11 litrów i 240 koni mechanicznych. Modelik pochodzi z rosyjskiego wydania Nash Avtoprom. Produkcję podstawowej wersji MAZa 500 rozpoczęto w 1965 roku. Jest to model o tyle ciekawy, iż po raz pierwszy w zasadzie zastosowano kabinę, gdzie kierowca siedział nad silnikiem, przez co cała kabina była krótsza. Wcześniej, jak dobrze kojarzymy, radzieckie ciężarówki, rosyjskie ciężarówki miały długą maskę, pod którą krył się silnik. Było to dosyć nowatorskie rozwiązanie nie tylko w Rosji, ale również na Zachodzie. MAZ to dzielna ciężarówka, która dawała sobie radę również na Syberii. Musiała sobie dawać radę. Co więcej, warto wspomnieć o tym, że ten samochód był bardzo popularny w Rosji. To tak jak u nas Jelcze i Stary były takim codziennym widokiem na ulicach, tak w Rosji właśnie tą rolę spełniał MAZ. Sama ciężarówka, sam modelik wykonany jest dosyć ciekawie, z licznymi detalami, jak tutaj właśnie widzicie, coś tam widać tablicę rozdzielczą. Fajnie wykonane koła, światła, ogólnie model wykonany dosyć precyzyjnie. No pod tym względem na pewno przewyższa kultowe ciężarówki od DeAgostini. Jeżeli się podobało, to zachęcam do komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!